Set our sights high and talk my shit about the scene.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe.
Siemanko, z tej strony HeDragonSpell, a dziś wam pokażę, jak grać Minecrafta 1.6.2 No Premium. Miałem już poradnik 1.6.2, lecz chciałem jeszcze jeden nagrać dla tych osób, co nie umią to zrobić. Jest to całkiem inny Minecraft, tu wam też pokażę, jak do niego wgrywać oczywiście też mody. To więc zaczynajmy. Aha, i chciałem wam powiedzieć, bo tak powiedziałem 1.6.2, tylko 1.6.4 też funkcjonuje. Ten Minecraft, co teraz zobaczycie, on będzie się co każdą wersję update'ował sam. No to więc zaczynajmy. Wchodzimy w przeglądarkę. Oczywiście wy klikacie tylko link w opisie. To będzie ten Minecraft by zyczu. Pobieramy. Czekamy te 5 sekund, co tutaj się wyświetliło. No i potem klikamy pobierz. A następnie uruchamiamy. Tak. No jak widzicie, nam się już Minecraft tutaj uruchomił. Wpisujemy swój nick, jaki my chcemy mieć na przykład. Tutaj tak, wyszło Minecraft 1.6.2, ale tu macie zawsze inne wersje, na przykład 1.7 możecie to snapshot, lecz możecie sobie też 1.6.4 wybrać. Jeżeli chcecie teraz do 1.6.4 sobie wgrywać mody, to już wam pokażę od razu. Klikacie własne mody, szukaj i na przykład, aha, bo tutaj teraz nie mamy paczki, klikamy paczki modów, nowa paczka, klikamy 1.6.4, że chcemy mody właściwie na tą wersję. Tak to nam pobierzemy paczkę, którą nie będzie po prostu działać w 1.6.4. Klikamy dalej. No jak widać 1.6.4 jest. Klikamy szukaj. Ja na przykład wpiszę Optifine. Optifine. Też wam powiem poradnik, o co tu chodzi. Od razu wam powiem. Nie będziecie mieli lagów w Minecrafcie. Niby to działa, ale u mnie tutaj nic nie daje, bo ja lagów i tak nie mam. No i teraz jak widzicie to zrobione. Klikamy następnie uruchom grę. No i teraz tak, to co zauważyłem, to będzie się teraz długo ładować. No tak długo też nie, to 52 MB musi się pobrać niestety. Co w tym jest? W tym się pobiera po prostu Minecraft, który mamy procent AppData procent to kropka Minecraft, tylko to będzie kropka Minecraft by zyczu, to znaczy, że jeżeli chcecie wgrywać mody, to bardziej przez ten launcher. No i oczywiście poczekajmy te 50, te 100%, kiedy się załaduje. No to do zobaczenia za chwilę.
Ja już miałem 100%, teraz jest trwa instalacja modów. Poczekajmy to, aż się załaduje. I co ja bym mógł wam tutaj powiedzieć o tym Minecrafcie? No jak ja zauważyłem, nie wiem, czy ten problem już jest naprawiony, ten Minecraft się bardzo długo uruchamia. No długo, co to znaczy? No na pewno nie w sekundę. No, około 2 minuty musicie poczekać, aż się ten Minecraft włączy, albo minutę, tak gdzieś około tyle. Ale ten, kto chce grać w Minecrafta, to nie problem. Zależy, teraz się szybko włączył, może już to jest naprawione. Jak widzicie, Mojang wyszło i mamy Minecrafta Multiplayer. Od razu wam polecę mój serwer s61.mineserv.eu:22017. Oczywiście no premium. Klikniemy single player, create new world, creative, przykład. New world nazwiemy test, create new world. No i teraz zobaczycie, że ten Minecraft funkcjonuje. Mody, jak ja wam powiedziałem, to już wiecie, jak wgrywać. Myślę, że poradnik wam pomógł. Jeżeli tak, to proszę o komentarze, co i jak. No i myślę, że wam się spodobało wszystko. Próbowałem jak najbardziej profesjonalnie zrobić ten poradnik, byście zrozumieli. Dzięki za oglądanie, no i cześć.